Gol! Drugi Shakera! Supa Strikas miażdżą dziś Hydry. Ale kiwa! El Matador ma miejsce! Gol! Supa Strikas pokazują, dlaczego są w czołówce Superligi.
Hej, pięściarz, wiesz co?
Co?
Wyglądasz jak wielki Bo z telewizji.
Nie. Serio?
Serio, patrz!
Ludzie powtarzali mi to już od kiedy grałem w trampkarzach.
Grałeś w piłkę?
Parada Wielkiego Bo! Czy Supa Strikas zachowają czyste konto? Wielki Bo zachował czyste konto.
<laughs> Uwielbiam, gdy przy herbie przeciwników jest zero.
Hej, pięściarz, powinieneś grać w drużynie więziennej. Przydałbyś im się. No wiesz, trochę trenowałeś, a Bo przyjedzie ich szkolić za miesiąc. Na pewno zdziwi się, gdy spotka tutaj swojego bliźniaka. <laughs>
Gdzie są te zapisy? <laughs>
Witamy cię, Bo, i dziękujemy.
Nie ma za co. Cześć, jestem Bo. <laughs> Cześć, jestem Bo. Miło poznać. <laughs>
Wygląda jak... Tak, wiem. Jak dwie krople wody.
Chyba znalazłem bliźniaka.
Dobra, potrzebny ochotnik.
Wystarczy zabawy na dziś. Wracać do cel.
Tego właśnie było mi potrzeba, by rozgrzać się przed naszymi meczami z Saming United i z Kolosami.
Dziękujemy!
Jesteś najlepszy! Rządzisz!
Kocham cię!
Znaczy, kocham cię, stary.
Dzięki, że wpadłeś!
Pięściarz, idziemy. Odbierz autograf i ruchy.
Hej, Bo, mogę na słówko, zanim odjedziesz? Jasne, ale musisz
<laughs> Więźniowie cię kochają. Na pewno bardzo ci zazdroszczą. Wolności <laughs> i bycia legendą. Nie sądzisz, Bo?
Nieważne. Gdy się zatrzymasz, będę wolnym człowiekiem.
Jesteśmy na miejscu.
O.
Witamy w domu. Luźny Joe zapraszał pana na imprezę w klubie. Strój już uprany i gotowy na jutrzejszy mecz, a 100-calowy ekran zamontowano dziś rano. Wszystkie programy świata są już dostępne. Gdyby pan czegoś chciał, będę u siebie.
Ja też mógłbym tak żyć. Aha? Co się stało?
Witaj, pięściarz.
Co? Kto?
Ciszej tam, pięściarz.
Żaden pięściarz! Jestem Bo!
Nie gadaj tak dużo, bo przyjdę tam i uciszę cię.
Stary, jeśli będziesz się rzucał, to nigdy cię stąd nie wypuszczą.
Stadion w Strikaland.
Wygrajmy to, Bo! Dziwne.
Supa Strikas powinni przeważać nad drużyną Saming.
Hej, Bo! Musimy wygrać mecz, stary, co?
Spokojnie, koleś.
Supa Strikas natychmiast kontrują.
Gol! Czerwono-biali na prowadzeniu!
Już od drugiej minuty!
Dlaczego Bo nie stoi w bramce? Zszedł z posterunku!
Na pewno wie, co robi. W końcu to Bo!
Rewelacyjna obrona Showa!
Stary, co robisz?
Supa Strikas znowu w natarciu.
Gol! Supa Strikas 2-0!
Obaj obrońcy robią za dwóch.
A Bo z pewnością gra słabiej.
Jest sam na sam. Strzelec na bramkarza.
Gol! Saming mają gola!
Saming ośmieszyli bramkarza strzałem między nogami.
A to niespodzianka dla Bo!
Szkoda. Dziś bez czystego konta?
Tak, znaczy nie, ja wczoraj posprzątałem.
Co? Coś jest nie tak.
A teraz Ben Z i materiał o bramkarzu czerwono-białych Wielkim Bo. Ben?
Rob, forma Wielkiego Bo znacznie się pogorszyła. Dzisiaj grał, jakby kompletnie nie był sobą.
Odpuść sobie. Lepiej ćwiczmy. Co ty na to?
Jeśli będzie tak grał, Supa Strikas nie dorównają Kolosom.
Równie dobrze mogę zagrać.
Może pięściarz dojdzie do nas?
Pięściarz? Żaden pięściarz.
Udowodnij. Wielki Bo.
Jak udowodnić, że jestem kim jestem?
Strąć czapkę tego strażnika.
Wybacz mi.
Kocham Supa Strikas!
Kocham ich!
Gdzie się nauczyłeś tak grać?
Gdzie ty się nauczyłeś tak grać?
Wy naprawdę chcecie nauczyć się grać?
Naucz nas!
Tak!
No
Jasne,
Ucz
pewnie!
pokaż nam!
nas!
Muszę trenować, by kiedy stąd wyjdę, być gotowym.
Chcesz stąd uciec? Nigdy! Pięściarz miał szczęście.
Uwaga, uwaga! Więzienna drużyna rozegra mecz w ten weekend z drużyną uniwersytecką. <laughs> Też coś.
Z uniwersytetem? Blisko Strikaland.
Hej! Gotowy, Bo?
Jasne, że tak.
Kolosi zagrają lepiej niż to. Musimy ćwiczyć. Wykorzystajmy nasz potencjał. Wszystkich was łączy jedno. Jesteście Supa Strikas.
On nawet nie słucha. Nie wierzę. Coś tu z pewnością nie gra.
Ćwiczcie, bo to najcięższy mecz w lidze.
Supa Strikas grają w ten weekend.
Wtedy jest też nasz mecz.
Bo na ławce?
Co? Supa Strikas przegrają z winy pięściarza.
Pomożemy ci uciec.
Cóż, czeka nas dużo pracy.
Dzisiaj rozegra się mecz. A najważniejsze pytanie, czy rezerwowy bramkarz czerwono-białych Noah Mardoch poradzi sobie z presją grania przeciw Kolosom?
Nie mam pojęcia, ale ja bronię lepiej. <laughs> Naprzód, Supa Strikas!
Cóż, proszę państwa, módlmy się, by Mardoch nie puścił gola. <laughs> Mówił Ben Z na żywo ze Strikaland.
Szkoda, wolałem strzelać gole temu słabeuszowi, Bo.
No pewnie. Mardoch naprawdę nieźle broni.
Tak więc nie będzie nam łatwo.
Cóż, jeśli zagra dobrze, będziemy się musieli postarać, żeby Bo wrócił na plac.
Trener na pewno cię wpuści.
Nieważne. Jeśli wygramy, <laughs> tak?
Więc, Shaker, chyba nie będziesz tu stał!
Stąd ciężko strzelać gole, bracie.
Wiecie? Myślę, że to nie Bo.
<laughs> Shaker, chyba oszalałeś!
Mówię wam, czuję to.
Shaker, zgadzam się. Coś z nim nie tak, na bank. Lecz teraz się tym nie martw. Musimy wygrać mecz.
Jeżeli będziemy prowadzić, może cię wpuszczę.
Jak wolisz. Szefie.
Możesz zdjąć rękawice.
Wolę być gotów, jakby co. Odegraj! Świetnie! Brawo!
Chwila! Gdzie pięściarz? Brakuje pięściarza! Pięściarz na gigancie! Powtarzam! Pięściarz ucieka!
Świetnie broni rezerwowy bramkarz czerwono-białych.
Tak jest! Noah Mardoch radzi sobie wspaniale.
Czas zmusić Bo do wejścia na plac.
O, Mardoch wzięty w kleszcze.
I nie wygląda na to, żeby szybko się podniósł.
Supa Strikas muszą wpuścić pierwszego bramkarza.
Oby zagrał lepiej niż ostatnio.
Istna hańba dla Supa Strikas. Kolosi mają nad nimi bramkową przewagę. A teraz Kolosi prowadzą dwiema.
W dzisiejszym meczu Supa Strikas są bezsilni.
Oby znaleźli lekarstwo podczas przerwy.
Nie mam pojęcia, co mu jest.
W taki sposób nie wygramy.
Hej, Wielki Bo! Świetnie bronisz!
Co?
Nieźle sobie poczynasz. Wiedziałem! Nie jesteś Bo!
Ty! Ja? Ty? Nie, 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 nie! Bo to ja!
Wielki Bo! Wróciłeś! Gdzie byłeś? Kim był? Chwila! Dokąd poszedł?
Nie ma czasu. Jaki wynik?
0-2. Niedobrze.
Cóż, nadgonimy. Hej, jak dobrze wrócić.
Nie było cię przez chwilę.
Ludzie, nie czas wyjaśniać. To dziwne, ale ten drugi był przebierańcem. To jest prawdziwy Bo.
Zacznijmy nadganiać. Na trzy.
Raz, dwa, trzy!
Supa Strikas!
Cóż, jakimś cudem obudził się po przerwie.
Pierwszy raz od dawna jest niepokonany.
A Supa Strikas znowu w formie. Gol!
Supa Strikas mają bramkę!
Ale dla Bo taki strzał nie jest zaskoczeniem.
Wyrzutem rozpoczął kontrę czerwono-białych.
Piłka leci.
Shaker ją goni.
Gol! Supa Strikas wyrównują.
Kiepska gra przed przerwą zostawiła ich z tyłu.
Muszą dać z siebie wszystko, by strzelić.
88. minuta. Wystarczy, że Wielki Bo przetrzyma, a będzie remis. Nie do wiary! Jakby...
Zachęcał ich do odbioru!
Niewiarygodne!
Gibki Rasta! Odegraj!
Gol! Niewiarygodny strzał bramkarza czerwono-białych!
Haha! Gratulacje, stary! Bardzo się cieszymy, że tu jesteś, bo...
Niezwykłe spotkanie.
Cóż, to dzięki innej drużynie, która pomogła mi pamiętać, kim jestem. Ale tę historię opowiem później. Ho, ho, zapomniałem o czymś. Halo, policja? Myślę, że wiem, gdzie znajdziecie uciekiniera z drużyny więziennej. Mój plan był świetny. Jakim cudem tak szybko zwiał? A to co jest?
Ja nie wiem. Cóż, śpij już, kumplu.